Słuchasz sekcji Statystyki w podcaście Empatyzer.
62% pracowników doświadcza nieuprzejmego traktowania co najmniej raz w miesiącu. McKinsey. Żniwo nieuprzejmości w miejscu pracy jest niewidoczne, bo emocje bardzo trudno ująć w tabelach w arkuszu kalkulacyjnym, jedynym w pełni zrozumiałym języku biznesu. Nie zmienia to jednak faktu, że problem istnieje. Badania pokazują, że nieuprzejmość w miejscu pracy rośnie od dekad. W 1998 roku narzekało na nią 49% badanych, w roku 2011 już 55%, a w 2016 prawie 62%. Ktoś powie, że to ludzie się zmieniają, a nie nasilenie problemu. Tak, ale to właśnie ludzie są probierzem. Zjawisko jest coraz mniej akceptowane i tym samym jego wpływ na biznes jest coraz większy. Rosnąca świadomość problemu, dążenie do dobrostanu czy oczekiwanie w zakresie work-life balance zmieniają percepcję. Nieuprzejmość jest szkodliwa dla biznesu, a każde narzędzie, które empatyzuje ludzi w zespole, łagodzi problem.
M. Nadawaj na tej samej fali od pierwszego dnia.